Dzień dobry. Jestem w Wielbarku nad Omulewem, przy moście kolejowym przecinającym tą rzekę. Znaczy przerzuconym nad tą rzeką, bo mosty nie przecinają rzek, tak? No i pokażę Państwu, jak wygląda otoczenie. To, co tu widzicie, to jest właśnie ten most, który uznałem za wystarczająco fotogeniczny, żeby tu dzisiaj przyjechać. Tak. Otoczenie, wiecie, no, nic niesamowitego, ale czasami warto ruszyć się poza własne miejsce zamieszkania. Tak. Zaraz tu już widzicie statyw wstępnie rozstawiony, jakiś tu pomysł na kadr. Jak ustawię sprzęt, to połączę się ponownie. Parametry, jakie tutaj dzisiaj są, jeśli chodzi o oświetlenie, to przy I S O sto to jest czternaście V, to przy otworku rozmiaru dwieście pięćdziesiąt sześć daje nam cztery sekundy. Mam załadowany film Foma sto, więc e, przeliczając e, też efekt Schwarzschilda wychodzi nam e, czas naświetlania wynikowy z poprawką właśnie na ten efekt, wychodzi nam dwadzieścia jeden sekund. Także co ważne, w takich sytuacjach ja yy, rekomenduję na przykład używanie zegarków ze wskazówkami, bo wtedy jest łatwo śledzić yy, na sekundniku wszystkie kwestie. W szczególności jeśli czasy do pracy z aparatem otworkowym wynoszą w granicach dziesięciu sekund, to wtedy jakieś stopery czy takie inne rzeczy są irytujące. Natomiast co jeszcze ważne, tutaj rzucimy oko na aparat od góry. Na aparat od góry, tu Państwo widzicie tą libelkę. Ta libelka jest właśnie z... Libelka podaje nam, że aparat, znaczy pokazuje nam, że aparat jest wypoziomowany.
Negatyw wywołałem tak jak poprzednie w wywoływaczu SPUR S D dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć, wywołując to w czasie dwunastu minut przy standardowej temperaturze dwudziestu stopni. Także tam nie ma żadnej kombinacji. Negatyw wyszedł bardzo ładnie, kontrastowy, przyjemny, równo wywołany. Zdjęcia, które Państwo zobaczycie w galerii, są zeskanowane i tylko troszeczkę, że tak powiem, podkręcone w programie graficznym, tak aby podciągnąć kontrast, wyrównać oświetlenie, po prostu wyrównać niedoskonałości skanu. Zresztą zdjęcia w rozmiarze sześć na dwanaście, jeśli chodzi o negatyw, w akurat w przypadku moich możliwości technicznych nie pozwalają na inną obróbkę, tylko na skan i, i dalszą obróbkę ścieżką cyfrową. Czas na małe podsumowanie. Aparat otworkowy Auloma sześć na dwanaście Panorama jest aparatem specyficznym. W tym sensie specyficznym, że wymaga e, odpowiednich dla niego motywów do fotografowania. Po prostu jest to aparat krajobrazowy, przede wszystkim stworzony do fotografowania elementów architektonicznych. Wynika to po prostu z jego konstrukcji. To, co warto powiedzieć, to w ogóle charakter fotografii otworkowej jest sam w sobie specyficzny, to znaczy jej niedosłowność, jej sposób oddawania przestrzeni, też rysunek całkowicie ostry, jednocześnie będący nie do końca <laughs> ostrością, tak? Tylko takim jednolicie nieostrym, ostrym oddaniem. <laughs> Wiem, że to może nie brzmi, jak ktoś tego posłucha, zbyt precyzyjnie, ale jak spojrzy na takie zdjęcie, to od razu wie, o czym mówię. To znaczy wszystko jest tak samo nieostre, a jednocześnie, jednocześnie jest tak samo ostre. Fotografia otworkowa jest taką dziedziną fotografii analogowej, która daje możliwość fotografowania rzeczy, które jak na nie patrzymy, nie wyglądają w ten sposób, jak sobie je wyobrażamy. To ona, ten sposób fotografowania przekształca świat. Warto jest pobawić się fotografią otworkową, jest bardzo przyjemna, jest odświeżająca, w szczególności jeśli ktoś wpadnie, nazwijmy to, w dołek twórczy i nie może się pozbierać do tego, żeby robić jakieś inne ciekawe projekty, to właśnie fotografia otworkowa potrafi być taką przyjemną odskocznią. Ja czasami tak ją też traktuję.
Proszę obejrzeć te zdjęcia, które zrobiłem na tym wypadzie w galerii. Jest ich tylko sześć, bo takie miałem założenie. Zdjęcia numer trzy i cztery to zdjęcia pokazujące różnicę między ujęciem z górnego a z dolnego otworka. To jest zrobione z tej samej pozycji aparatu, raz górnym, raz dolnym otworkiem. Łatwo to zobaczyć wtedy, jaki jest inny zarejestrowany fragment obrazu, otoczenia. I zapraszam Państwa do obejrzenia galerii, zachęcając jednocześnie do zgłębiania tajników fotografii, w tym fotografii otworkowej. Na koniec chciałbym podziękować koledze Wojtkowi, mojemu subskrybentowi, który towarzyszył mi na tym wypadzie fotograficznym. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję i zapraszam do następnych filmów.